To jest herbatka w jednym z najpiękniejszych kubków, jakie dostałam. Dostałam go od Jagody na święta. I uwaga, święta. Znając siebie, znając siebie, ja to dodam dużo po czasie. Ciekawe ile. Jeszcze miód, miód sobie dodam. Mi się paluchy lepić. Wracając, niezależnie od tego, kiedy filmik dodam, yy, poczujmy klimat świąt, magię świąt, yy, bo wybieramy się, słuchajcie, na xmascon. xmascon w Krakowie, konwent świąteczny, na którym w ogóle będę miała stoisko. Nigdy wcześniej jeszcze nie miałam stoiska. Nie wiem, czy to dobrze, czy to nie. Pochwalę wam się jeszcze moją piękną bluzą. Ten xmascon, ta edycja, nie będzie moją pierwszą edycją. <laughs> Ryukon, czyli w sumie odpowiednik Xmasconu, tylko letni. Był moim pierwszym w ogóle konwentem właśnie, pamiętam. A teraz robię sobie herbatkę swoją drogą. No właśnie dlatego, że będę przygotowywać taki baner. Baner. Nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię. Mam mało czasu. Zostało mi w sumie dwa dni, a jeszcze mam studia i rzeczy na studia. Także, także tak. Ale zauważyłam, że właśnie cosplayerzy na stoiskach e, zazwyczaj mają takie fajne banery reklamowe. Może nie, że jak coś to w tle mój kot. Nie może takie ekstremalnie wielkie, chociaż niektórzy faktycznie, ale no po prostu takie wielkości powiedzmy A trzy, reklamujące swoje social media i tak dalej i tak dalej. E, a że ja nie mam kasy, jestem tylko biednym studentem, to postaramy się to zrobić, żeby było ładnie, ale ciut na biedaka. <laughs> Zresztą to stoisko też będzie wyglądać przepięknie, ale do tego zaraz przejdziemy i, i zabierajmy się po prostu do roboty. Z jednej strony się ekscytuję po prostu tym konwentem tak bardzo, że nie mogę właśnie sklecić żadnego zdania, a z drugiej strony yy, się stresuję. Nie pamiętam nawet, czy powiedziałam, że się stresuję na początku, czy się ekscytuję, ale jedno i drugie uczucie po prostu we mnie e, ekstremalnie buzuje. Nie myślałam, że będę drukować z siebie, siebie i że będę miała tłum zdjęć samej siebie. Tragedia. Czuję się jak taki totalny narcyz. Ja już nawet zaczęłam tutaj robić taki albumik. Jest bardzo prowizoryczny, w takim zeszyciku, w którym w ogóle chowałam rysunki gimnazjum. To, co jeszcze zaryzykowałam, to był wydruk takich małych kalendarzy. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Nie wiem w ogóle, czy to jakby zejdzie i czy mi się hajs zwróci, ale kurde, no zobaczymy, zobaczymy. To jest taki trochę eksperymencik i mam parę takich kalendarzyków, także e, ogólnie rzecz biorąc, jeżeli takie rzeczy nie zejdą mi na konwencie, to będą do kupienia na przykład na Vinted czy Kot pije wodę. Ale byłoby mi tak totalnie głupio, tak totalnie dziwnie bym się czuła, jakbym sprzedawała tylko swoją twarz, tylko swoją twarz na stoisku. Dlatego stwierdziłam, że troszeczkę zmodyfikuję to stoisko i wezmę na przykład ze sobą też pluszaki. Mam dużo fajnych, słodkich pluszaków. E, I one też będą właśnie tam na sprzedaż. Tak samo zrobię podkładki. Jestem już chyba nawet na dobrym etapie swojego działania. Tutaj zaraz Wam pokażę. Siedzę w takim pięknym słowiańskim przykucu i chciałam Wam pokazać właśnie, kto tu się gramoli. Odkąd mam tą wielką bluzę, to Rudzik niezależnie od wielkości bluzy chodzi i się gramoli. Jestem na takim etapie i tak, patrzcie, tutaj. A to do pluszaków. Tutaj jeszcze mam zakładki, właśnie zapomniałam. No także tutaj, tu jeszcze dam jakieś naklejki. No i nie wiem, szczerze słabo. Czy jest tanio? Jest tanio. Czy jest dobrze? Jest tanio. Siadłam sobie jeszcze szybciutko nagrać to, co chciałam powiedzieć o konwencie, o Ryukonie. Właśnie Ryukon był moim pierwszym konwentem i bardzo długo generalnie prosiłam rodziców, żebym mogła iść na konwent. Szłam właśnie z koleżanką i ja jeszcze wtedy się tak do końca, ja w ogóle nie wiedziałam jeszcze za bardzo, czym jest cosplay. Dopiero wtedy zaczynałam oglądać właśnie jakieś anime i tego typu. Jak wielkie było moje zaskoczenie, kiedy ja tam przyszłam. Wzięłam ze sobą w ogóle kigurumi Pikachu i schowałam go do plecaka. Koleżanka mówiła, że warto sobie wziąć coś. No i nie wiem, urodził mi się automatycznie w głowie taki pomysł, że, że coś bym wzięła, coś bym wzięła śmiesznego, coś bym wzięła ciekawego i że Pikachu będzie taki naprawdę śmieszny, wyróżniający się. Ale później stwierdziłam, że nie, chyba nie, że to chyba jednak jest przesada ubrać całą taką piżamę, kurde, jakiegoś Pokemona. Okazało się, że nie, że totalnie to nie jest przesada, że ludzie są w takich strojach. A co piękne, zorientowałam się dopiero właśnie mniej więcej na konwencie, że dużo z tych strojów, dużo cosplayerów po prostu robi własnoręcznie te stroje, robi wszystkie te kostiumy. Tyle z mojej historii. Po prostu Ryukon był takim momentem przełomowym, można powiedzieć, co do właśnie mojego <laughs> działania w cosplayu. Wtedy też e, zaczęłam bardzo mocno działać właśnie tak, że wszystko musi być e, własnoręcznie robione, także miałam trochę ściśnięte poślady. Teraz troszeczkę to już inaczej wygląda, studia, praca, więc e, tego czasu jest zdecydowanie mniej. Ale gdyby nie Ryukon, gdybym nie poszła na ten Ryukon, nie zobaczyłabym cosplayerów, nie zobaczyłabym, jak konwent wygląda, no to, no to bym pewnie nie była tu, gdzie jestem teraz, no. Ojeju, jak to poetycko zabrzmiało w ogóle.
A więc pierwszy dzień konwentu i tutaj mamy w końcu moje przepiękne stoisko. Tutaj mamy mój przepiękny baner. Teraz trochę żałuję, że tego kartonu nie pomalowałam na jakikolwiek kolor, bo ten szary jest paskudny i okropny. No i tak to się mniej więcej wszystko prezentowało. Generalnie tutaj mam ceny na pluszakach. Ja nie umiem totalnie wyceniać, także na sam początek dałam jakieś takie totalnie wysokie ceny, ale bardzo szybko to zmieniłam. Dalej mamy takie przepiękne breloczki chlebków, które robił w ogóle mój kolega i nawet są spalone. A tutaj ja i widok, który miałam przez dziewięćdziesiąt procent czasu konwentu.
W końcu ruszyłyśmy się ze stoiska.
I chodzimy, zwiedzamy, oglądamy.
Tutaj przyszedł czas na zwiedzanko, oglądańsko różnych stoisk. Było ich naprawdę całkiem sporo i jedyne, co mnie denerwowało, to te czerwone dywany. Nie żebym właśnie oceniała dywany i wystrój szkoły, ale nie wiem, jakoś raziły mnie w oczy. Oczywiście nie ma przełożenia na jakość konwentu, to tylko dywany. No i tutaj kolejne stoiska. Oczywiście najwięcej czasu spędziłam przy tych, gdzie znajdowały się pluszaki. Jak zwykle też udało mi się spotkać wiele przemiłych, przekochanych duszyczek.
Jagódka ogląda. Żabcie. Przygody Jagody na konwencie. Uśmiech. <laughs>
Było chyba wydrukowane, znaczy źle.
No bo to jest tak.
No tak.
Fajny.
Mhm.
<laughs> Jak się... Ogonek, pyszczek, krzywy.
Siedząc pierwszy raz cały dzień na stoisku, mogę śmiało powiedzieć, że podziwiam tych wszystkich ludzi za cierpliwość. Mnie roznosiło chyba co sekundę. Długo też zastanawiałam się, czy brać na ten konwent cosplay i teraz cieszę się, że jednak się nie zdecydowałam. Nie wiem, jak ja wytrzymałam siedząc cały dzień, a co dopiero siedzieć cały dzień w peruce. Co do zakupów konwentowych nie zrobiłam żadnych, poza jedzeniem. Pierwszy raz spróbowałam w końcu toboki i takich, nie wiem, słodkich kulek. W sumie serio nie wiem, co to jest. Choć byłam bardzo podekscytowana przed, to okazało się, że toboki jest za ostre, a te kulki praktycznie nie mają smaku. Także nienajedzona zamówiłam pizzę.
Wiesz co? Ja bym zrobiła co innego. Zbliżają się święta. Rozumiesz? Co roku świętujemy je same.
Ale śnieżek! Jak widać, mimo trudności pogodowych wybieramy się właśnie na drugi dzień konwentu.
Już pod szkołą. Tak mam wrażenie, jakby nikogo nie było, ale trochę się nie dziwię, bo jest zimno. Się już pusto zrobiło. Mogę teraz nagrać jeszcze, jak totalnie jest pusta sala.
Nie zimno ci. Troszkę.
Chyba prześwietla mnie dość mocno. Rudzik, rzecz jasna, tutaj jest ze mną, tak? Tuliszon. I w sumie chciałam powiedzieć po prostu kilka słów takich podsumowywujących, zwłaszcza że tych nagrań z samego konwentu wcale nie jest dużo. I już tłumaczę dlaczego, bo było parę potknięć z mojej strony w sensie. Od samego początku wiedziałam, że tych filmików dużo nie będzie, no bo siedziałam na stoisku, ale to zaraz. Natomiast miałam się przejść, miałam ponagrywać i wzięłam ze sobą kamerkę, bo mój telefon to jest toster, po prostu jest tosterem. No i wzięłam kamerkę, naładowałam sobie nawet kamerkę, pamiętałam o tym, a wiecie, że z moją pamięcią bywa ciężko. No i jednak zawiodłam, <laughs> w sensie moja pamięć zawiodła, no bo załadowałam, wzięłam, wzięłam sobie trzymadełko do tego i w ogóle i nie wzięłam karty pamięci.
Jako że głównie siedziałam na stoisku, to tak naprawdę też niewiele zwiedziłam. Zwiedziłam na samym konwencie, tam się przeszłam może parę razy. Szapi mi tam napisała o stoisku, w sensie użyła sformułowania stolik, ja jaki stolik, po co mi stolik? A później się zorientowałam, że no, no, no tak, no stoisko, stolik, no tak to się nazywa. Z początku byłam nie do końca chętna, bo tak, nie wiem, stres, po prostu tak uznałam, że nie miałabym co sprzedawać. Później uznałam, że a dobra, raz się żyje, zobaczmy jak to wyjdzie. E, no jak widzieliście, moje, moje <laughs> stoisko było dość babcine. Wyglądało strasznie, ale w sumie miło spędziłam czas, e, chociaż moja A D H D czasem dawało się we znaki i nie, nie byłam w stanie już za długo tam po prostu siedzieć. Jeszcze się siedziałam tam z Jagodą, właśnie z koleżanką, jeszcze obok Shishinka była, także umilała na pewno czas. Może nie sprzedało się super dużo rzeczy na stoisku, to jednak jakaś część ich poszła. Poznałam też troszeczkę ludzi, miałam okazję właśnie z wieloma osobami się tam przytulić, pogadać i w ogóle poznać Emilkę Amelkę. To jest w moim serduszku na zawsze pozostanie. Ona wydała taką fortunę u mnie, że to jest jakaś tragedia, ale to nawet nie chodzi o samą fortunę, tylko jakąś taką pozytywną energię.
W ogóle teraz dziwnie wyglądam. <laughs> Wyglądam jak postać z Ewangeliona bardziej niż Hatsune Miku. Więc, um, więc zabawnie. I, a, nagram jeszcze raz. Nagram w domu.
Później jeszcze Emilka z koleżanką były pomóc mi w szybkich zdjęciach.
Też chcę być taka fotogeniczna. Jesteś, jesteś. Nie zimno ci.
Troszkę.
Dobra, sobie wystarczy, jak przyciśniecie ten u góry przycisk tak długo.
Kiedy zauważyłam, że śnieg tak masakrycznie spadł, znaczy masakrycznie, pięknie spadł, e, to wzięłam szybki instant Miku i perfekto zdjęcia. No i w zasadzie to chyba byłoby tyle. Mimo tego, że właśnie siedziałam na tym stoisku, to nie wiem, dobrze wspominam, dobrze będę <laughs> wspominać <laughs> ten konwent. No i jeszcze raz dziękuję za zaproszenie, mam nadzieję, że widzimy się na kolejnym. To do następnego!